Cześć Wam. Jesteśmy na dachu Stuskomania. Dzisiaj nas wzięło na grilla i chcemy Wam pokazać, jak to się robi u nas na dachu.
U nas na dachu bez strachu. Mamy teraz tutaj,
Bryzole.
po grecku się to nazywa brydzole, a po polsku kotlet schabowy z kością. I już pięknie zaczyna się smażyć. Na pewno ślinka wam cieknie.
Przestań.
Na pewno ślinka wam cieknie, a ja całe, całe życie właśnie mówię, najważniejsze jest przy pieczeniu brydzoli, czyli schabowego kotleta z kością, żeby go nie przyprawiać niczym przed smażeniem. Często tradycja w Polsce mówi, że się marynuje, że się trzyma, że się w przyprawach. Moje zdanie najlepiej wychodzi właśnie tak po grecku, po prostu trochę rozbity i bez żadnych przypraw, usmażony, a dopiero na talerzu się go troszeczkę posoli i oczywiście przyprawia cytryną i oregano. Tutaj, co tutaj mamy? Może powiesz, kochanie, co tutaj mamy na stole?
Co my mamy? Cacyki. Opowiedz, jak to się robi, bo nie każdy wie.
Cadzyki.
A, nie będą cacyki.
Cadzyki się mówi.
<laughs> Cacyki.
No moja żona nie jest tak długo jak ja w Grecji, a więc trochę przekręca słowa.
<laughs> No przestań, lubię sobie przekręcać.
To są cadzyki i robi się je tak, że się daje ogórka. Ja na przykład bardzo lubię z ogórkiem kiszonym.
Kiszonym są bardziej ostre i pyszne.
Bardziej ostre, bardziej wyrazisty smak, ale tutaj są ze świeżego ogórka. Jest cały ząbek czosnku, jest olej z oliwek, no i pyszny grecki jogurt.
Na naturalnym jogurcie.
Tutaj
A tu chlebek przypieczony, bo bardzo lubimy.
przypieczony chlebek na grillu. Tu cytryny z naszego pola przykościelnego od księdza Ryszarda.
Tak.
No i nic, zobaczmy, jak tu się prezentuje nasz dach. O, Wioletka jak się prezentuje.
No tak.
Jest pięknie, słonko świeci.
No po domowemu, po domowemu.
Zobaczmy, jak u nas jest pięknie. Jest to 5 lutego. 5 luty, a my sobie tak normalnie.
No jest w miarę późno, bo już jest prawie wieczór.
Już jest piąta godzina albo szósta nawet.
Szósta. Mój mini ogródek, który zrobiłem.
Jest tutaj piękne niebieskie niebo. Tutaj jest Wioletki mini ogródek, ma daszek z krzesełka.
No, bo
Żeby nie padał deszcz chyba, no nie wiem, no nie zapowiada się, no ale nic.
na razie mamy wszystko pozakrywane.
Kobiety mają swoje sposoby. Zobaczmy, co tu się dzieje u naszych brydzoli.
Już dochodzi.
Wow! Teraz to wam dopiero ślinka leci. Niam, niam.
Mniam, mniam. Aż, zobaczmy język, aż Wioletki wyszedł język.
<laughs> Przestań.
Już czeka normalnie z niepokojem. Słonko nam już zaszło.
Zaszło, trzeba było się ubrać.
Trzeba było troszkę bluzę ubrać. Tutaj jest pięknie, ciepło, gorąco. Jak jest słonko, a jak zajdzie, to od razu jest chłodno. No bo to jednak jest luty, jakby nie było nic.
No, luty, lut.
Tutaj jest nasz piknik. Zobaczmy na dachu, nasz piknik na dachu.
Uważaj.
Uwaga, bo mogę spaść na dół, a
No nie denerwuj mnie.
tam jest wysoko. Na pewno by była ze mnie ładna śliwka stłuczona. No nic, Violetka się...
No chodź już, chodź.
Tam się pieką nasze normalnie wyroby. Kotleciki, schabowszczaki.
Bo się przyhajczy.
Wow.
Czy jakoś ta muzyka nie idzie, no? Jeszcze raz.
Ding.
<laughs>
Ding.
Nie, to nie ta melodia. <laughs>
Ding. No przecież ty się dzisiaj w ogóle nie bawisz.
No nie.
Ty się dzisiaj w ogóle nie jesteś roztańczona, widzę.
Nie, dzisiaj nie.
Ting, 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 ting.
Popatrzę, jak ty to robisz.
Ale to trzeba we dwójkę, to nie jest taniec jednego.
Taniec, no.
Ting, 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 ting.
Nie ma muzyki.
Nie tą nogą do tyłu.
Ale może być lewa.
Ojej. No przepraszam Państwa, normalnie dzisiaj nam nie wychodzi w ogóle taniec.
Ojej. Uczymy się. <laughs>
Akompaniament jest normalnie klasyczny, a tutaj pani zawodzi, uwaga. Dym, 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 dym. I jeszcze dzwony dzwonią. Zachód słonka, żegnamy cię słoneczko. Zachód słonka.
Za chwilkę już będzie chłodniej.
Już nie będę potrzebował czapki, bo raziło po oczach.
Sama sobie.
Twój jest ten po lewej.
Ten?
Mhm. Bo jest cięższy.
Tobie też już nałożyć?
Podrobisz sobie trochę chlebem, jakby co.
Jakby co.
Mi też już nałóż. Wspaniale. No wspaniale, kochanie, no zobacz.
No i moi kochani, kończymy dzisiaj tą imprezę. Życzymy wam.
Nie, jeszcze nie kończymy.
Nie kończymy?
Dopiero pierwszy gryz jeszcze musi być pokazany.
A?
Że zjadalne, no bo jak? No.
To poczekajcie chwilę.
Zobacz. Teraz trzeba troszkę posolić, pocytrynkować. Takie greckie sposoby na pyszne jedzenie.
Tak jest.
Troszkę soli. O, nie leci ci, kochanie. Ale dam ci czy...
No bo to tak specjalnie, żeby nie było za dużo.
No nie, no to troszkę żeś ten... Cytrynka.
Mhm.
I co dalej?
Koniecznie chleb, bo lubię.
Wiedziałem, żeby ci dać mniejszy, no bo chlebem dorobisz.
<laughs> No.
A oregano to gdzie?
A no troszeczkę, tak. Na spacerku nazbieraliśmy.
Nazbieraliśmy oregano, bo tu rośnie wszędzie. No i proszę bardzo. No i zobaczymy minę Wioletki. Uwaga, zbliżenie na minę Wioletki. Jest kroi. Uwaga.
Tak wygląda.
Mniam, mniam. Jak?
Pychota. Pyszne.
Ale guma.
Nie jest guma, pycha.
<laughs> No wspaniale, ale się nam udały. No wspaniale, dzisiejszy wieczór udany.
Moi kochani, żegnamy się z wami z naszego pierwszego pikniku na dachu w tym roku.
A który to dzień?
Chyba piąty.
Piąty, jaki miesiąc?
Luty.
5 luty. Którego roku?
O, przestań.
2000.
2021, no co ty?
Wow! No musi to być uwiecznione, no zobacz.
No jest uwiecznione. W każdym razie, kochani, wszystkiego dobrego, cudownego weekendu. Bawcie się dobrze. Buziaczki. Życzą Wiola i Marek. Pa.
A może się pochwalisz, czy my zjedli?
Zjedliśmy. Nic nie zostało i no kości.
Ojejku.
<laughs> Same kości, sorry.
Nie. To nawet by mrówki nie pojadły teraz.
Nie zjedzą mrówki.
<laughs>
Do usłyszenia. Bawcie się.
Do zobaczenia się mówi.
Do zobaczenia wkrótce.